To co, chłopaki, czekamy na nasze księżniczki. Nasze księżniczki. Wasze? Spokojnie, chłopaki, dziewczyny wybrały nas. Kumacie? W ogóle przestańcie siedzieć przy naszej szkole. Dobra, chłopaki, chodźmy, dziewczyny naprawdę ich wybrały. Nigdzie nie idziemy, czekamy na dziewczyny. Tak, my się tak łatwo nie poddamy. Jak chcecie być przegrańcami, to czekajcie sobie tu. To przegraniec. My przegrańcy?
My przegrańcy?
Wy jesteście przegrańcy.
Dima, odwieziesz mnie po szkole, podobało mi się.
No jasne, sałata.
Dima, wszyscy na nas patrzą, było tak fajnie.
Sałata, nie popisuj się, to nieładnie.
Kev, jesteś taki naiwny, dobrze jest być cool.
Daj jej spokój, potem się będzie kłócić.
Czemu ona robi z siebie taką niemądrą?
Daj jej spokój. Mam was dość, chcecie się bić? Nie no, chyba wy chcecie.
Dajcie nam przejść.
Odzyskam swoją Kitty, zobaczycie. Dianę. A Nat będzie ze mną. Zobaczymy. Nie uda wam się, nie. Króliczki super, króliczki najlepsze, króliczki zawsze wygrają.
Posłuchajcie, chłopaki.
Wynoście się z naszych mat!
Pamiętacie, jak kiedyś się siedziało fajnie razem?
Browasty, to było kiedyś!
Chłopaki, nie będziecie tu siedzieć w waszych brudnych spodniach na naszych matach.
Co ty mówisz, Gigi? Właśnie je umyłem dzisiaj.
Dobra, Patryk, chodź, widzisz, że są nadąsane.
Gigi, byłyśmy dla nich takie okrutne.
Normalne. Dziewczyny, porozciągajmy się. Musimy być elastyczne podczas zawodów. Rozciągamy się od godziny. Rób to, co mówi Blondie. Chcesz się buntować?
Romeo, czym się martwisz? Mi możesz powiedzieć.
Zakochałem się w Dianie.
No tak, słyszałem, ona nie zwraca na ciebie uwagi.
Jej przyjaciółki nazywają mnie pączkiem, ale wiesz, ja nie jestem pączkiem.
Dobra, Romeo, przestań się uganiać za Dianą. Zobaczysz, że od razu zmieni podejście.
Serio? Dobra, Romeo, przestań się uganiać za Dianą. Nie biegaj za nią.
Widzisz, Romeo? Jesteś taki mądry. Buntowniczki.
Jana, przyjechały buntowniczki, już czas. Laila, naprawdę otworzymy im drzwi i będziemy im usługiwać? Jana, chcesz być buntowniczką czy nie? Chcę. Laila, ale nie mogę robić takich rzeczy. Czasem trzeba tak zrobić. Cześć, przyjaciółki!
Cześć, przyjaciółki!
Diana? Mmm, dziewczyny, macie takie fajne perfumy. Szczury, tego już za wiele. Jesteśmy buntowniczkami, ale nie potrzeba nam służby. Laila, potrafię sama zamykać i otwierać drzwi. Nie musisz się przed nami kłaniać. Diana, to nic, to tylko gest przyjaźni. Nie, Laila, to osaczanie.
Chłopaki, ale odwaliliśmy, powinniśmy byli otworzyć drzwi. A nie, to nie zdążyliśmy na czas. Dobra, ważne, że oni też tego nie zrobili. Chłopaki, jak wyglądam? Normalnie. Rany, jakie one piękne. Kitty. Diana piękna.
To jak, dziewczyny, jesteśmy buntowniczkami? Jasne, bo jesteśmy przyjaciółkami. Nie, dziewczyny, mówiłam wam wczoraj. Musicie przejść inicjację, żeby zostać buntowniczkami. Mam nadzieję, że dacie radę. Jesteście gotowe? Chodźcie w strojach kąpielowych po boisku szkolnym. Nie sądzicie, że wasza inicjacja jest trochę okrutna? My byśmy wam nie zrobiły czegoś takiego. Wybór należy do was. Zastanowimy się.
Zastanowimy się.
Na co się gapicie? Dziewczyny, jak sądzicie, dadzą radę z inicjacją? Nie, to nie są buntowniczki. O nie, a jeżeli to zrobią? Jeżeli to zrobią, to będą buntowniczkami. Chłopaki, cześć!
Chłopaki, cześć!
Hejka. Cześć. Dość, wystarczy tego smajla.
Ryan, buntowniczki przyjechały, muszę iść.
Gdzie?
Zamówić latę w kawiarni.
Biedny chłopiec, on cierpi, muszę o nim porozmawiać z Dianą.
To tak, kubeczki pięćdziesiąt sztuk,
Musimy domówić kubeczki.
rureczki dwadzieścia sztuk.
No i do tego rureczki. A łyżki, widelce?
Brakuje widelców i łyżek, znowu ukradli.
Za niedługo będą jedli rękami.
Oj, szybko, cztery gorące czekolady.
Romeo, skąd ten pośpiech? Jeszcze nie obsługujemy.
Mamy inwentaryzację, otwieramy dopiero za godzinę.
Szybko, cztery gorące czekolady, zapłacę podwójnie.
Podwójnie? Dobra, zrób gorąco czekolady, pizza.
Okej.
Pośpieszcie się, szybciej, one już idą.
Hej dziewczyny!
Cześć, maskotka!
Cześć, maskotka!
Wiem, co musimy zrobić, chłopaki. Musimy się zapisać do tej szkoły. Jestem gotowy. Ja też będę błagał tatę i mamę o to.
Cześć, żaby!
Cześć, żaby, cześć, przegrywy!
Cześć, przegrywy! A niech to, Smile, tak bym chciała zdjęcie na tym czarnym motocyklu.
My też chcemy!
One nie chcą za wiele, zdjęcie na motocyklu. Ja też bym chciała.
Tak, chcą bardzo dużo.
Jasne, mała, załatwi się. Hej wam.
Siema.
Siema. Dima, czy mój skarb może sobie zrobić zdjęcie na motorze? No.
Nie, nie może.
Sałata, to nie twoja decyzja. Dima, proszę, może zrobić zdjęcie, obiecałem jej, proszę. Zapytaj Sałatę.
Posłuchaj, czarnym motocyklem jeżdżę ja. I tylko ja mogę sobie robić na nim zdjęcia. Niech Diana o tym zapomni.
Dobra tam, Kev, a co z tobą?
Jasne, bez problemu.
Sałata niech zrobi na jego.
Na motorze Kewa też nie może.
Ech, to sałata, dzięki, Kev.
Smile, zmieniłem zdanie, sałata jest przeciwna, a to dziewczyna mojego przyjaciela, więc też nie zgadzam.
Smile, chodźmy, zrobimy zdjęcia.
Nie, nie zgodzili się.
Nawet Dima?
No, nie zgodzili się, no.
Jakie świnie.
Jakieś świnie.
Nie, Laila, nie! Ja nie mogę!
Jana, możesz, pospiesz się!
Nie, Laila, sama załóż ten kostium kąpielowy i biegaj po boisku szkolnym, ale beze mnie.
No i co, Jana, jesteśmy mięczakami i nie przejdziemy inicjacji? Nie będziemy buntowniczkami!
Nie, Laila, zrobimy to, ale najpierw one muszą założyć te stroje kąpielowe i chodzić po boisku szkolnym. Wtedy my to zrobimy. Nie chcę, żeby wszyscy się z nas śmiali.
Wiesz co, przyjaciółko, nie jesteś szczurem, jesteś myszą, podstępną myszą. Przez ciebie nie zostaniemy buntowniczkami.
Jestem myszą, to zabierz ten kostium kąpielowy i spaceruj sama po boisku szkolnym. Ja się nie upokorzę przed wszystkimi i tego nie zrobię.
Jana, to nie upokorzenie, to inicjacja. Przez ciebie nie zostaniemy buntowniczkami. A niech to, czemu mnie to spotkało?
Jestem w szoku, Smile. Czemu są tacy niefajni? Nie pozwolili mi zrobić ani jednego zdjęcia.
Nie przeżywaj, kupię motor i zrobisz dużo zdjęć.
Dobrze.
Buntowniczki, mam dla was gorącą czekoladę.
O, dziękujemy, Romeo. To takie słodkie. Ale od dzisiaj nie pijemy gorącej czekolady. Jesteśmy na diecie.
Romeo, jesteś taki dobry.
Nie mogę. Romeo, lepiej zrób nam zieloną herbatę.
Ale uwielbiałyście czekoladę.
Romeo, to dla nas? Dziękujemy. Jesteś taki słodki.
Nie ma za co.
Mmm, czekolada.
Tylko pół kubka, nie możemy przytyć.
Okej.
Chłopaki, zwariowaliście? Naprawdę chcieliście oddać swoje motocykle Dianie, żeby mogła zrobić zdjęcia? Oszaleliście?
Nie, Sałata, nie chcieliśmy tego zrobić.
Nie jestem zazdrosny.
Ach, nie jesteś!
Patryk, jestem w szoku, że one tak robią.
Ja też.
Przegrywy, a wy dalibyście buntowniczkom zrobić sobie zdjęcie przy swoich motocyklach?
Nie.
Słyszeliście, chłopaki, nawet przegrywy nie oddałyby swoich motocykli. Nie bądźcie tacy mili.
Dobra, rozumiemy, Sałata. Drobiazg wystarczy, nie będę już biegał za Gigi.
Ja za Julie też nie, jeszcze za nami zatęsknią, zobaczysz.
A może one już mają nowych chłopaków?
Wszystko możliwe.
Chłopaki, teraz pójdziecie do buntowniczek i powiecie im, żeby o nic was nie prosiły.
Sałata, to nie jest konieczne.
Tak, już im odmówiliśmy.
To jest konieczne. Gigi, jestem taka zdenerwowana.
Julie, Gigi, jak się czujecie?
Nie wstyd wam, że nas wyganiacie z mat?
Nie wstyd nam! Wy powinniście się wstydzić.
Chłopaki, będziemy się teraz przebierać.
Rozumiemy, już wychodzimy. Słuchajcie, dziewczyny, możemy o coś prosić?
Tak?
Czy mogłybyście poprosić swoich byłych, żeby już nie przychodzili do tej szkoły?
Poczekajcie, chłopaki, to my mamy to załatwić? Ja Gery o to nie zapytam. Może jeszcze będziemy parą.
Nat!
No co, nie mam chłopaka. Chłopaki, wy z nimi pogadajcie.
A nie my, Max.
Dobra, chłopaki, to idziemy ich znaleźć. Załatwimy to raz a dobrze.
Tylko nie tykajcie mojego Gery. Co ty, Nat, mówisz poważnie? Tak, Diana, poważnie, bo ja nie mam chłopaka koszykarza. Serio, niech sami sobie to załatwią. Nasi poprzedni zepsuli nam relacje z koszykarzami.
Dobra, przebierzmy się w końcu.
Ja nie podglądam. Romeo, co się dzieje? Znowu depresja?
Nie przejmuj się tym, wujku.
Nie, Romeo, jesteś moim siostrzeńcem, więc się przejmuję. Co się dzieje znowu?
Jednostronna miłość, wujku.
Ach, Romeo, znowu ta twoja miłość.
O nie, dziewczyny, znowu nauczyciel Mike strofuje Romeo. Biedny chłopak, na pewno ciężko mu uczyć się w szkole, gdzie jego wujek jest nauczycielem.
To prawda, dziewczyny, ja bym tak nie mogła. Dziewczyny, chodźmy do nauczyciela Majka i odwróćmy jego uwagę. Ochronimy Romea.
Spróbujcie, dziewczyny.
Nauczycielu Mike.
Tak, dziewczyny.
Nauczycielu Mike, pisałyśmy testy. Jakie oceny dostałyśmy?
Bardzo się tym martwimy.
A możecie zadać to pytanie na lekcji, a nie w kawiarni.
Po prostu się martwimy. Widzę, że właśnie sprawdzasz mój.
A mój już sprawdziłeś, widziałam.
Dobra, dziewczyny, powiem wam. Tak, Żenia dostała dziewięćdziesiąt trzy. Sofie dostała dziewięćdziesiąt sześć.
Dziękujemy, nauczycielu Mike.
Dziękujemy, nauczycielu
Nie ma za co, dziewczyny. Romeo, gdzie jesteś?
Dobra, chłopaki, powiedzcie mi, co to jest?
To iPhone jedenaście.
To iPhone jedenaście.
A czemu jedenaście?
No to chyba logiczne, bo takiego sobie kupiłaś.
Czemu to pytasz?
Nie, powinnam trzymać w rękach iPhone dwanaście. Dima, kup mi taki i chcę biały.
Moja głowa.
Słuchaj, Sałata, ciągle chcesz więcej. Nigdy się z tobą nie ożenię. Nigdy.
Dima, co? Co ty powiedziałeś?
Czemu opuściliście dzisiejszy trening lekcji tańca weselnego?
Ryan, nie wiem, czy chcę poślubić osobę, która nie chce mi dawać prezentów.
Nie wiem, nie chcę wyjść za żebraka.
Ryan, idź, idź, nie będą ćwiczyć tańca teraz.
Kev, takie rozstania są odnowieniem miłości. Czekam na was.
Nauczycielu Mike, jesteśmy!
Jesteśmy!
Laila chciała się upokorzyć przed buntowniczkami. To nie upokorzenie, to inicjacja! Laila, nazywaj to jak chcesz, dla mnie to upokorzenie.
Rany, czy ja dzisiaj zjem ten lunch w końcu?
Nauczycielu Mike, zobacz, buntowniczki chciały, żebyśmy chodziły w tym poszkolnym boisku.
Nauczycielu Mike, Jana źle to zrozumiała. Musimy mieć inicjację, ale nie zrobiłyśmy jej ze względu na Janę.
Przepraszam, ale nie interesują mnie wasze stroje kąpielowe. A i zrób mi herbatę i dużego burgera. Dobrze, nauczyciel Mike, a z jaką bułką?
Nauczyciel Mike zawsze zamawia bułkę ryżową.
Dobrze, że wszystko pamiętasz, pizza.
Nauczycielu Mike!
Jana, nauczyciel ci nie pomoże.
O, szczury, cześć!
Nie
Widziałyśmy was w strojach kąpielowych na boisku. A już jest ciemno.
To nie przeszłyście inicjacji. Buntowniczki, no bo mamy z tym pewne problemy.
Chcemy założyć stroje kąpielowe, ale zrobimy to po was. Po, nas?
Po nas?
<laughs> Dziewczyny, to my musimy przeprowadzić inicjację, a nie wy. My musimy być buntowniczkami.
Ale czekajcie, jaka inicjacja? Co to za kostiumy kąpielowe?
Słyszałyście?
Wow, szczury chcą być buntowniczkami?
Nauczycielu Mike, po prostu szczury muszą przejść inicjację, żeby zostać buntowniczkami. Dałyśmy im zadanie, żeby chodziły w strojach kąpielowych po boisku. Ale tego nie zrobiły. To znaczy, że one nie są buntowniczkami.
Szkoda.
Wiecie co, buntowniczki? Idźcie sobie ze swoją inicjacją, ja tego nie zrobię.
Buntowniczki, dajcie nam trochę czasu. Do jutra. Jutro przejdę w stroju kąpielowym przez boisko.
Laila, a ty co, zostawisz swoją przyjaciółkę? Nie możesz tego zrobić. Jesteście szczurami.
Ja jestem szczurem, a ona jest podstępną myszą.
No dobra, dziewczyny, przemyślcie to i zdecydujcie, co robicie. Jutro jest ostatni dzień, wszystko zależy od was.
Nie od was, ale ode mnie, podstępna myszo. Cztery zielone herbaty.
Cztery zielone herbaty.
Kochani, czy waszym zdaniem szczury przejdą inicjację, czy nie? Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!
Dziewczyny, herbata z mlekiem?
Widziałaś zieloną herbatę z mlekiem?
Dziewczyny, przemyślcie to i zdecydujcie, co robicie. Jutro ostatni dzień i zapomniałam, co jeszcze. Wiecie co, buntowniczki, idźcie sobie z tą swoją inicjacją.
Inicjacją!
Inicjacją. Wiecie co, buntowniczki, idźcie sobie ze swoją inicjacją. Inicjacją.
Zgadzam się, dziewczyny, ja bym tak nie mogła. Dziewczyny, chodźmy do nauczyciela Majka i odwróćmy jego uwagę, dobra?